Wow, to pizza! Ciekawe, z czym jest. Sprawdźmy. Pachnie czekoladą. Wspaniale. A ty co masz? Ja mam pizzę z gumy, tak jak myślałam. Jestem pewna, że smakuje o wiele lepiej niż czekolada. A tak przy okazji pięknie pachnie. Mmm, jest taka słodka. Pyszna. Uwielbiam gumę. Nie ma nic lepszego na świecie. Szalenie podoba mi się ten smak. Od razu tak pomyślałam. Ty nic nie rozumiesz, Jess. Od takiej pizzy nie można się oderwać. Mogłabym ją żuć bez końca. Mm, super. To najlepsza guma do żucia, jaką kiedykolwiek jadłam. Oj, zapomniałam o balonach. Zobacz, co potrafię. Rewelacja, świetna zabawa. Mówiłam ci, że lubię dobrze zjeść. Przy okazji, jeśli zwinąć kawałek pizzy w rurkę, idealnie mieści się do buzi. Widzisz? Zostało mi tylko trochę. Chcę cieszyć się tymi ostatnimi chwilami. Zawsze będę pamiętać tę pizzę. Chyba już się skończyła. Kurczę, dlaczego tak szybko? Wszystko, co dobre, szybko się kończy. Teraz moja kolej na przekąskę. Jestem pewna, że pizza czekoladowa będzie pyszna. Ekstra. Bardzo chciałabym jej spróbować. Myślę, że jeśli wezmę jeden plasterek, Jess niczego nie zauważy. Jestem pewna, że jest tak samo dobra jak pizza z gumy balonowej. Ej, gdzie się podziało moje jedzenie? Monika, odłóż pizzę na miejsce. Ale ja chciałam tylko jeden kawałek. Mogę dać ci w zamian resztę mojej gumy. Nie mam mowy. To nie jest dobra wymiana. Poza tym ta guma była w twojej buzi. Nie sądziłam, że jesteś aż taka wrażliwa, jeśli o to chodzi. Przestań mnie rozpraszać. Muszę zjeść jeszcze mnóstwo kawałków pizzy. Jeśli się podzielisz, to przyspieszymy ten proces. Mam już jednak inny plan. I tak dostanę swoje, zobaczysz. Jestem pewna, że Jess nie jest przygotowana na takie niespodzianki. Co się dzieje? Dlaczego lecę do góry? Miłego lotu, Jess! Mam lęk wysokości. Sprowadźcie mnie z powrotem na ziemię, proszę. Muszę się pospieszyć i zjeść pizzę, zanim balon pęknie. Super. Jest pyszna. Jednak lubię czekoladę tak samo jak gumę do żucia. Jest taka delikatna, po prostu rozpływa się w ustach. Świetnie, już jestem w kosmosie. Co dalej? O nie, to kosmici. Pomocy, pękł mi balon, spadam.
Pizza była niesamowita. Najadłam się do syta. O, chyba Jess wraca. Masz rację, Monika, to ja. Co się stało z moją pizzą? Zjadłaś ją? Oczywiście, że nie. Ogromne czekoladowe ciastko, co za szczęście! Wielka guma balonowa? Super! Od dawna chciałam poćwiczyć szczęki. Myślę, że to ja powinnam zacząć. Boże, nie mogę uwierzyć w swoje szczęście. To ciastko jest takie ładne, że nie chcę go zepsuć. Ale ochota na słodki przysmak bierze górę. Pyszności. W środku jest mleczne nadzienie. Co za miła niespodzianka. Dobrze, że trafiłyśmy do tego challenge'u. W przeciwnym razie nigdy nie spróbowałabym czegoś takiego. Ech, został ostatni kęs. Najadłam się, ale niczego nie żałuję. Teraz wyglądasz jak hipopotam. Serio? Powinnaś troszeczkę odpocząć, zanim to wszystko przetrawisz. Jestem gruba, to straszne. Nie płacz, wiem jak przywrócić ci formę. Musisz po prostu poćwiczyć. Ta sztanga jest taka ciężka, ledwo mogę ją podnieść. Trzymaj szybko! Czy to na pewno pomoże? Nie jestem przyzwyczajona do dźwigania ciężkich rzeczy. Sztanga ciągnie mnie w dół! Wygląda na to, że naprawdę nie była gotowa do ćwiczeń. Mogę zrobić wyciskanie leżąc. Słuchaj, myślę, że dam radę. Dobra, ta sztanga jest teraz dla mnie za lekka. No i jak ci się podoba moja nowa figura? Dobra robota, możesz być z siebie dumna. Teraz twoja kolej na jedzenie. To jest zadanie, z którym na pewno sobie poradzę. Mmm, pyszności. Super. To nie będzie trudne do zjedzenia. Patrz, włożyłam już prawie połowę do ust. Niezłe tempo. I po wszystkim pozostały tylko słodkie wspomnienia. Właściwie to zapomniałaś o drugiej części. Ups, chciałam już zrobić balony. A teraz masz gumę na całej buzi. To nic takiego. Szkoda, że muszę to wszystko wyrzucić. Stop! Co tu się dzieje? Chyba ktoś kradnie mi gumę. Monika, dowody prowadzą prosto do ciebie. Dlaczego zawsze kradniesz moje jedzenie? Będę musiała cię związać, żeby to się więcej nie powtórzyło. Myślę, że nasz challenge idzie świetnie. Podoba mi się, a tobie? Masz ochotę na gumę do żucia? Widzę, że nie. No dobra, to sama ją zjem. Możesz mi wierzyć na słowo, że jest pyszna. Jess, nie powinnaś puszczać balonów, nie umiesz. O nie, Monika utknęła w balonie. Wygląda na to, że miała rację. Wypuść mnie stąd!
Już lepiej. Wydaje mi się, że przykleiłam się do podłogi, ale to nie jest najgorsze w tym wszystkim. Jess, jak się masz? Nie wiem, z czego się śmiejesz, nie jest mi do śmiechu. Ale wyglądasz bardzo śmiesznie. Wow, wielkie wiaderko Nutelli, jestem zadowolona. Zobaczmy, co ja mam. Jak dużo gumy! To prawdziwy prezent. Nie mogę się doczekać, kiedy to spróbuję. Spójrz, Monika, można w tym zanurkować. Nie robi to na mnie wrażenia. Moja Nutella jest tak czekoladowa, super! Chciałabym się w niej wykąpać. Wygląda naprawdę kusząco. Kurczę, chyba nie dali mi łyżki. Czym ja to będę jadła? Dobra, użyję rąk. Tak jest nawet lepiej, smaczniej. Uwielbiam zlizywać smakołyki z palców. To takie miłe uczucie. I bardzo niehigieniczne. Fu. Po prostu jesteś zazdrosna, przyznaj. Ej, co to jest? Nie mogłam się powstrzymać i postanowiłam spróbować trochę prosto z wiaderka. Monika, dlaczego to zrobiłaś? Mam czekoladę na całej twarzy. Nie na całej. A teraz na całej. Mam nadzieję, że to wystarczy, żebyś nie zbliżała się do mojej Nutelli. Narysowałaś mi wąsy? Dobra, udawajmy, że jestem kotkiem, który lubi się oblizywać. Świetny pomysł, nie będę przeszkadzać. Przy okazji wymyśliłam, czego można użyć zamiast łyżki. Myślę, że wygodnie będzie jeść krem patyczkiem. Nie wiem, co zamierzasz. Dokąd idziesz? Natychmiast potrzebuję zamrażarki. Chcę zrobić lody czekoladowe. Postawię to tutaj na jakiś czas. Mam nadzieję, że mój plan się powiedzie. Musimy poczekać, aby się o tym przekonać. Odmierzam czas. O, jak szybko mija. Tak jest nawet lepiej. To znaczy, że mogę już zabrać lody. Chyba zamarzły. To jest właśnie to, czego potrzebuję. Pospiesz się i pokaż, co ci wyszło. Musisz być troszkę bardziej cierpliwa. Patrz, już wyciągam. Oto moje czekoladowe lody na patyku. Według mnie wyglądają niesamowicie. Oj, ten smak! Co za wspaniały plan, rewelacja! Sama jestem zachwycona. Ja też chcę polizać. Mmm, naprawdę dobre. Co ty sobie wyobrażasz, Jess? To moje lody. To nic takiego, o co ci chodzi? Nie mogę się oderwać. Szkoda, że zostało tak mało. Chyba zjem to wszystko naraz. Nie będę już potrzebowała patyczka. Nie musisz rozrzucać śmieci. Skoro już skończyłaś, to ja zaczynam. Myślę, że będzie pysznie i wesoło. Zastanawiam się, czy zjem tyle gumy.
Zawsze możesz poprosić o pomoc. Jestem tutaj. Nie mam w zwyczaju wątpić w swoje siły. Jestem pewna, że dam radę. Najważniejsze, żeby nigdzie się nie spieszyć i po prostu cieszyć się chwilą. Zaczynam nabierać apetytu. Bardzo mi się to podoba. Szkoda, że nie wiesz, jak niesamowita jest ta guma. Tylko moja szczęka jest troszeczkę zmęczona. Chciałabym zaznaczyć, że wszystkie papierki wyrzucasz w moją stronę. Przepraszam, nie zwróciłam uwagi. Pozwól mi to posprzątać chwileczkę. Wystarczy zdmuchnąć je suszarką do włosów, nic skomplikowanego. Jakie to miłe uczucie. Moje włosy tak pięknie powiewają na wietrze. Widzisz? Mówiłam ci, że nie ma problemu. A gdyby tak za pomocą suszarki do włosów zrobić jedną wielką gumę? To niezły plan, warto spróbować. Udało mi się, Monika, widzisz to? Niesamowite. Zobacz, jak płynna jest ta guma. Jak zamierzasz ją zjeść? Już coś wymyśliłam, ale potrzebuję twojej pomocy. Wystarczy wlać gumę do buzi przez lejek. Monika, świetnie sobie radzisz, tak trzymaj. Guma się skończyła. Czuję się trochę dziwnie. Zaczynasz puchnąć od środka. Zaraz zrobię balona. Jess, teraz jesteśmy całe w gumie. Przepraszam, nie chciałam. Ona tam rysuje. Chcę burgera. Y, burgera? To niezbyt zdrowe jedzenie. Burger? Dobrze, wyzwanie przyjęte. Chcesz burgera? Świetnie. Bierzemy kotleta. Łatwizna, zaraz będzie gotowy. Pomidor musi być. Najpierw go pokroję. Nóż jest jakiś tępy. No nie do końca tak, jak chciałem. Dobra, połóżmy pomidora na bułce. A teraz ser. Obejdzie się bez noża. Patrzcie, jaką mam wprawę. No i git. Ojej, kotlet się pali. O nie, jakie gorące! Trzeba było założyć rękawiczki. A teraz układamy kotleta na bułce. Gotowe. Troszkę się przypalił, ale nie szkodzi. Pora na drugą część bułki. I voila! Gotowe! Oj, moje biedne ręce! Bułka, kotlet? Nie sądzę. Poradzę sobie bez tego. Jabłuszko, to tego potrzebuje moja wnuczka. I jeszcze jeden zdrowy owoc. Banan. Nie możemy się obejść bez kiwi i pysznych truskawek.
Teraz wszystko to ładnie połączymy. I wyjdzie pełen witamin owocowy burger. Wygląda wspaniale. Szefowa kuchni rozpoczyna gotowanie. Zamierzam zrobić najlepszego burgera w historii. Wszystkie składniki już tu są. A te kolorowe kotlety pachną wspaniale. Najpierw cebula. Potem ser i kotlet. I sałata. Trochę sera i marchewki. Nie zapomniałam o kiełbasie. Voila, super burger jest gotowy. Nasze są lepsze. Smacznego, siostrzyczko. No w końcu. Teraz wybiorę najlepszego burgera. Co to jest? Wygląda ohydnie. Masakra, tego na pewno nie zjem. Spójrzmy na to. Wygląda całkiem ładnie. Spróbuję. Mmm, nieźle. Uwielbiam owoce, ale to nie jest prawdziwy burger. Wow, co ja widzę! Jaki wielki! O tak, smakuje jeszcze lepiej niż wygląda. Wybieram ten. Wiedziałam, że wygram. No co ty nie powiesz? Czyli niepotrzebnie poświęciłem swoje ręce. A teraz chcę coś fajnego do picia. Coś fajnego do picia? Lemoniada? To pestka już się robi. Zaczynajmy. Piękna szklanka to podstawa. Wysypuję na serwetkę posypkę. Dodaję cukru. Bierzemy piękną szklankę. Zanurzamy w miodzie. I przyczepiamy do niego naszą posypkę z cukrem. Spójrzmy. Idealnie. A teraz troszkę pracy z lodem. Uwielbiam to. To jest takie uspokajające. Lód pierwszej klasy gotowy. Delikatnie wsypię go do szklanki. Co ty tam robisz? Ach, ci kucharze. Nie wiedzą już, co wymyślić. Przecież lemoniada to cytryny. Oto i one. Wyciskam z nich sok do wody. Cudownie wygląda wspaniale. Spróbujmy. Ola Boga, jakie kwaśne. Trzeba dodać cukru. Najpierw go trochę zjem. Od razu lepiej.
Czy tyle wystarczy? Dodam może więcej. A co ja mam robić? Mam genialny pomysł. Wrzucę do blendera kawałki batona i em and emsy oraz pyszne czekoladowe kulki. Dodam wyśmienitych lodów. I zaleję wszystko mlekiem. Porządnie wymieszam. Wlewam całość do szklanki. Dodam słomkę. Obczaj to, babciu! Drogi chłopcze, sam sobie to pij. Nic nie może być lepszego niż domowa lemoniada. Ojej! Jesteś pewna, babciu? Wątpię. Nad czym to ja skończyłam? Aha, czas na borówki. Oraz truskawki. A teraz wlewam wszystko do dzbanka i porządnie mieszam. Borówki wrzucam do drugiego dzbanka. Właśnie tak. Prawie gotowe. Wszystko wlewamy do naszej pięknej szklanki. Dorzucam słomkę. Arcydzieło, nieprawdaż? Wybieraj, Kate. Zacznę od tego. Jaki piękny. O, tak, bardzo smaczne. Spróbuję kolejnego. Wygląda jak woda z cytryną. Ojej, jakie kwaśne! Nie ma mowy. Zdecydowanie nie mój smak. A co to jest? Jakiś dziwny, nieapetyczny kolor, ale spróbuję. Wow, to jest mega pyszne! Zdecydowanie wybieram ten koktajl. Hurra, wygrałem! Brawo, młodzieńcze! E, dzięki. Co tam jest? Chcę chipsy. Że jak? Chipsy? Serio? Prościzna. Za pomocą tego urządzenia szybko obiorę ziemniaki. Świetnie. Tego potrzebowałam. Nie dorównasz mi, moja droga. Całe życie obierałam ziemniaki za pomocą nożyka. Patrz i ucz się. Nie chcę cię smucić, babciu, ale mam już wszystko gotowe. A co ja mam robić z tymi kartoflami? Dobra, spróbuję. Pozbędę się niepotrzebnej skórki.
Gotowe! Już wygląda jak chips. Ej, głupcze, zobacz, ile ja mam ziemniaczków. Doskonale, teraz to wszystko rozłożę na blaszce. Babcia wygląda na pewną siebie. Nie szkodzi, nadal jestem nastawiona na wygraną. Wrzucam ziemniaki do blendera, zalewam mlekiem i mieszam. Wlewam to wszystko do foremek i podpiekam. Dopóki moje ziemniaczane placuszki się pieką, zajmę się awokado. Pozbędę się pestki i wydostanę wszystko to, co najlepsze. Wrzucam do blendera, dodaję soli i trochę pieprzu. Pora na blendowanie. Voila! Sos guacamole gotowy. Co za zapach! Moje idealne chipsy są już prawie gotowe. Jeszcze tylko szczypiorek. Naprawdę myślisz, że takie chipsy wygrają? Nie ma nic lepszego niż stara, sprawdzona klasyka. O, ja już wiem, co zrobię z moimi ziemniakami. Położę je do tostera i będą gotowe w trzy sekundy. Babciu, genialny, co? Czemu to się pali? Kurczę. Są całkowicie czarne. Nie szkodzi, może nie zauważy. Ojej, moje idealne ziemniaczane kotleciki gotowe. Sosik postawię po środku. Co jakieś wynalazki. Smacznego. Zobaczmy, co my tu mamy. Wygląda dobrze. A to? Też całkiem nieźle. O rany, co to ma być? Zwęglone ziemniaki? Masakra. Fuj, ochyda. Wyrzucam to. Spróbuję tych chipesków. Mmm, pyszne. Wyśmienite. Ciekawe, jak smakują te. Są jakieś takie niezwykłe i mają sos.
Wow!
Ale dobre. Są naprawdę przepyszne. Niebo w gębie. Bez wątpienia wybieram to. Świetnie wiedziałam, że moje danie ją zachwyci.